Cześć! Witaj serdecznie na kanale Alert Korzyści, czyli w miejscu, gdzie w prosty i zrozumiały sposób rozmawiamy o sprawach, które mają realny wpływ na Twoje życie, pieniądzach, emeryturach, świadczeniach i codziennych korzyściach, które często gdzieś umykają w gąszczu przepisów, formalności i niedopowiedzeń. Dzisiaj temat wyjątkowo ważny, bo może dotyczyć tysięcy polskich emerytów i ich rodzin. To nie jest żadna przesada ani kolejny clickbaitowy nagłówek. Mówimy o realnych pieniądzach, które mogą zostać bezpowrotnie utracone, jeśli nie zareagujesz w porę. Chodzi nawet o kwotę do czterech tysięcy dziewięciuset złotych. I nie, to nie jest żadna teoria spiskowa, tylko rzeczywistość, z którą mierzy się wiele starszych osób. Jeśli ty, twoi rodzice albo dziadkowie urodzili się przed tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym rokiem, to koniecznie zostań ze mną do końca. Wyjaśnię ci krok po kroku, o co w tym wszystkim chodzi, skąd się wziął problem, dlaczego teraz zrobiło się o tym głośno i co konkretnie można zrobić, by nie stracić pieniędzy, które po prostu się należą. W ostatnich tygodniach media zaczęły coraz częściej mówić o tym, że osoby urodzone przed tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym rokiem mogą być poszkodowane przez błędy lub nieścisłości w systemie emerytalnym. Okazuje się, że ZUS ma obecnie obowiązek ponownego przeliczenia niektórych świadczeń, jeśli pojawią się nowe informacje albo dokumenty, które wcześniej nie zostały uwzględnione. Problem polega na tym, że wiele takich spraw nie jest rozpatrywanych automatycznie. Trzeba samodzielnie złożyć wniosek, udowodnić, że coś zostało pominięte albo źle policzone. A niestety wiele osób nie ma tej świadomości, zwłaszcza starsi seniorzy, którzy przeszli na emeryturę już dawno temu i od tamtej pory nie interesowali się zbytnio tym, co dzieje się w przepisach. Wróćmy jednak na chwilę do podstaw. W polskim systemie emerytalnym funkcjonuje coś takiego jak kapitał początkowy. To bardzo ważny element całego wyliczenia świadczenia. Kapitał początkowy to nic innego jak wartość Twoich składek i okresów zatrudnienia sprzed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, czyli sprzed wejścia w życie reformy emerytalnej. To właśnie od tego kapitału w dużej mierze zależy, jaką kwotę dostajesz co miesiąc z ZUS. Problem w tym, że w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i nawet dziewięćdziesiątych dokumentacja pracownicza była prowadzona na papierze, firmy nie zawsze trzymały się przepisów, a wiele zakładów pracy po prostu już nie istnieje. Jeśli ktoś nie przedstawił w ZUS świadectwa pracy albo zaświadczenia o zarobkach z danego okresu, to ta część historii zawodowej mogła zostać pominięta. I właśnie stąd biorą się zaniżone świadczenia. ZUS opierał się na tym, co miał, a jeśli czegoś nie było w dokumentach, to nie brał tego pod uwagę. Dziś mamy inną sytuację. W świetle obowiązujących przepisów każdy emeryt ma prawo wystąpić do ZUS z wnioskiem o ponowne przeliczenie świadczenia, jeżeli pojawiły się nowe dowody, dokumenty, świadectwa, potwierdzenia zarobków czy nawet służby wojskowej. I tu pojawia się szansa. Okazuje się, że osoby, które dostarczyły takie dodatkowe informacje, mogły odzyskać niemałe pieniądze.
Media mówią o przykładach, gdzie wyrównania sięgały nawet cztery tysiące dziewięćset złotych, to kwota jednorazowego zwrotu za lata, w których świadczenie było źle wyliczone. Ale co najważniejsze, to nie są jakieś nadzwyczajne sytuacje, tylko rzeczywistość, z którą może się zmierzyć każdy, kto choć raz był zatrudniony przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem. Wiemy też, że nie każdy ma w domu komplet dokumentów. Czasem coś się zgubiło, czasem człowiek nawet nie wiedział, że coś trzeba było za. Ale to nie znaczy, że wszystko przepadło. Wiele dokumentów można jeszcze znaleźć w archiwach zakładów pracy, urzędach miejskich, a nawet w ZUS. Trzeba po prostu wiedzieć, czego szukać. Warto też sprawdzić, co już zostało uwzględnione. Można to zrobić bardzo prosto, logując się na swoje konto w P U E ZUS lub korzystając z pomocy w najbliższej placówce ZUS. W systemie widać wszystkie zapisane okresy składkowe i nieskładkowe, a także wysokość odprowadzonych składek. Jeśli zauważysz, że brakuje tam jakiegoś okresu zatrudnienia, a masz dokument, który to potwierdza, koniecznie złóż wniosek o korektę. Wniosek o ponowne przeliczenie możesz złożyć osobiście w ZUS, wysłać go pocztą lub złożyć elektronicznie przez profil zaufany. W piśmie warto dokładnie opisać, czego dotyczy prośba, jakie dokumenty zostały odnalezione i dlaczego twoim zdaniem powinny one wpłynąć na wysokość emerytury. Nie obawiaj się tej procedury. To twoje pełne prawo, a nie żadna uprzejmość ze strony urzędników. Jeśli dokumenty są wiarygodne, ZUS ma obowiązek ponownie rozpatrzyć twoją sprawę i jeśli okaże się, że rzeczywiście świadczenie było zaniżone, wypłacić należną różnicę. Co ważne, w wielu przypadkach przeliczenie nie kończy się tylko jednorazowym wyrównaniem, ale skutkuje też stałym podniesieniem emerytury o kilkadziesiąt złotych miesięcznie. A po kilku latach to robi naprawdę dużą różnicę. Wiem, że wiele osób obawia się całej tej biurokracji. Że to trudne, że nikt nie pomoże, że nie wiadomo od czego zacząć. Ale prawda jest taka, że wystarczy zrobić pierwszy krok. Pracownicy ZUS są zobowiązani do udzielania informacji, a na miejscu można umówić się na spotkanie z doradcą emerytalnym. Taka osoba dokładnie sprawdzi, czy masz szansę na ponowne przeliczenie i co konkretnie trzeba zrobić. W sieci można też znaleźć wzory wniosków i przykłady dokumentów, które warto dołączyć. Jeśli masz w rodzinie osobę, która pobiera rentę rodzinną, na przykład wdowę lub wdowca, to także warto sprawdzić, czy pierwotna emerytura zmarłego nie była zaniżona. Renta rodzinna jest bowiem obliczana na podstawie emerytury osoby zmarłej, więc jeśli tam był błąd, może on się teraz ciągnąć przez kolejne lata. I tu także można wystąpić o korektę świadczenia. Czasem chodzi o kilkadziesiąt złotych miesięcznie, ale po latach daje to kilka tysięcy złotych, które mogą zostać odzyskane. Pamiętaj tylko o jednym, ZUS nie zrobi tego z urzędu. To nie działa tak, że ktoś sam z siebie przypomni sobie o twoich brakujących papierach. To ty musisz być stroną aktywną. Musisz złożyć wniosek, załączyć nowe dokumenty i pokazać, że jest podstawa do ponownego przeliczenia. Jeśli tego nie zrobisz, po prostu nic się nie wydarzy. A pieniądze, które ci się należą, przepadną.
Warto też działać szybko. Z każdym rokiem trudniej jest zdobyć brakujące dokumenty. Archiwa mają swoje terminy przechowywania, firmy zostały zlikwidowane, ludzie odchodzą. Im wcześniej zadziałasz, tym większa szansa, że uda się odzyskać potrzebne zaświadczenia i skorzystać z przepisów, które dziś są jeszcze dostępne. Pamiętaj, że nawet jeśli nie masz wszystkich papierów, warto spróbować. Możesz złożyć wniosek, a ZUS sam wystąpi o brakujące informacje do archiwów czy byłych zakładów pracy. Na koniec chcę Cię przestrzec przed jednym. W internecie coraz częściej pojawiają się sensacyjne nagłówki o tym, że ZUS zabiera emerytury, że trzeba oddawać pieniądze, że coś komuś się nie należy. To w większości przypadków po prostu nieprawda. Nie chodzi o kary ani o odbieranie świadczeń. Problem polega na tym, że jeśli nic nie zrobisz, nie odzyskasz tego, co ci się należy. A to nie jest żadne straszenie, tylko apel o odpowiedzialność i świadomość. Wystarczy kilka godzin, by wszystko sprawdzić. A nagroda może być naprawdę konkretna. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał Alert Korzyści i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów, w których mówimy o Twoich prawach, świadczeniach i możliwościach zwiększenia domowego budżetu. Napisz w komentarzu, czy Ty albo ktoś z Twoich bliskich miał podobną sytuację. Podziel się swoją historią, może pomożesz komuś innemu odzyskać to, co mu się należy. Dziękuję Ci za to, że byłeś ze mną do końca. Pamiętaj, wiedza to najlepsza ochrona przed stratą. Dbaj o swoje sprawy, nie odkładaj niczego na później i trzymaj się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.